Kuba, wracasz z planu M jak Miłość. Co dzisiaj ciekawego się tam działo?
Ha, nie mogę zdradzić, no bo sprzedam scenariusz, ale co ciekawego, no dzieje się w Grabinie, dzieje się, będą nowe, oczywiście te odcinki, które nagrywamy teraz, będą po wakacjach, więc w tym nowym sezonie od września. Mogę powiedzieć, że będzie fajnie. Moja postać, Rafał, coraz lepiej mi się go gra, bardzo mi się podoba. No i też tam zacznie teraz mieszać, będzie dużo śmiesznych sytuacji, będzie trochę kryminału i trochę komedii, więc M jak Miłość zaczyna być takie bardzo barwne i myślę, że spodoba się to wielu osobom od września.
Zadomowiłeś się tam już na planie?
Tak, tak, już się zadomowiłem, już mamy taką fajną ekipkę razem, więc, więc jest naprawdę fajnie. Są bardzo fajni ludzie, który, z którymi mi się dobrze, dobrze gra, po pierwsze. Są bardzo fajni ludzie z produkcji, którymi się super dogadujemy. Jest śmiesznie na planie, nie czuję się takiej presji, mhm. tylko chcę się grać, chcę się tam jechać, robić fajne rzeczy i to jest chyba najważniejsze, bo wtedy jak jest takie, taka, taka motywacja i taka energia na planie, to wtedy fajne rzeczy wychodzą.
A stresujesz się jeszcze, czy już tak wiesz, wchodzisz?
Yy, oczywiście jest stres, znaczy gra aktorska polega na tym, żeby być jak najbardziej yy, naturalnym w tym wszystkim, co się robi, więc ten stres jak jest, to on wiadomo, yy, przeszkadza tej naturalności, więc staram się jak, mniej już, jak najmniej już stresować. Oczywiście na początku byłem bardzo zestresowany, no bo jednak wchodzi się do serialu, gra się z aktorami, których się kiedyś oglądało w telewizji z mamą, <laughs> jak byłem młodszy, a tutaj nagle masz z nimi grać, więc ten stres na początku był, ale już teraz jest, jest luz.